Dziewczyny, musimy znaleźć jakiś sposób, żeby przeczytać to, co jest w pamiętniku Gwen. Wydaje mi się, że to się nie uda. A może to wygooglujemy? Jill, w internecie nie ma wszystkiego. No to co mamy zrobić? Jak udowodnić, że Gwen zniszczyła Vanessę? A może podtrzymamy ten pamiętnik nad ogniem? Może wtedy się otworzy. Dziewczyny, wszystko jest możliwe, ale jestem pewna, że Gwen nie zostawi swojego pamiętnika w szafce. Będzie go nosić ze sobą już cały czas. A może powiemy o wszystkim mamie, żeby ją stąd wyrzuciła? Tak, żeby potem zajęła się nami i zamieniła nas w nietoperze. Dziewczyny, a myślicie, że Gwen może być nie tylko wampirem, ale też wilkołakiem? Nie zauważyłyście jakichś dziwactw? Słyszałam, jak ktoś wyje w nocy. Ja też. I to brzmiało tak jak Gwen. Dziewczyny, zdajecie sobie sprawę, co się stanie, jak nas ugryzie, prawda? To będzie z nami źle. Może po prostu o tym zapomnimy? Nie, posunęłyśmy się za daleko, żeby teraz się zatrzymać. Elis, czy Floryda nie przesadza? Nie przesadza. Jestem profesjonalistką, Jill.